To ja, a to dwudziestu innych twórców, których poprosiłem o przygotowanie dla mnie jednego zadania, które będę musiał wykonać przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny na anarchii. Połączenie tych wszystkich zadań pozwoliło mi stworzyć bingo, a konkretnie anarchiczne bingo, gdzie po wykonaniu każdego zadania będę wykreślał jedną osobę z planszy, tym samym przechodząc całą grę. Jeżeli uda mi się wykonać wszystkie zadania, czeka na mnie prezent. Jeżeli nie uda mi się wykonać chociaż jednego, to będę musiał pozbyć się swojego ekwipunku. Dlatego oglądajcie uważnie, aby dowiedzieć się, o co chodzi. Co więcej, w dzisiejszym odcinku losuję dla was rangę G V I P, więc zostawcie subka, lajka oraz dzwona, no i napiszcie w komentarzu swój nick. Także zapraszam was na ten dzień pełen wyzwań.
Dobra, moi drodzy, no i jesteśmy już na mapie anarchii i cały ten odcinek zaczniemy sobie od wyzwania dwóch twórców, które generalnie się razem ze sobą pokrywają. Mianowicie wyzwanie od Potworka oraz Neziego, którzy przygotowali dla mnie zadanie polegające na tym, że muszę tepnąć się do losowego przeciwnika na mapie i pokonać go przy użyciu drewnianego miecza. Zrobimy sobie najpotężniejszy miecz drewniany na serwerze, jaki uda mi się zdobyć. To moja pięćdziesiątka jedynka wleciała sobie do Ender Chesta. Dobra, tak szczerze nigdy w życiu nie kraftowałem na anarchii żadnego miecza drewnianego. Dobra, i tym sposobem mamy drewniany miecz, który wykorzystamy w dzisiejszym odcinku. No i tak rozpocząłem poszukiwanie jak najlepszych książek dostępnych na rynku, żeby stworzyć najpotężniejszy drewniany miecz na anarchii. O matko, najgorzej, nie ma żadnego sharpnessa na rynku. Ja pierdykam, ty no bez jaj. Dobra, biorę kowadło i robię póki co tak. Drewniany sharpness trzy. Ile on ma w ogóle użyć? O matko, tylko pięćdziesiąt dziewięć. To ja chyba muszę mieć z dziesięć takich mieczy na klepę. No i tak postanowiłem zrobić jeden z najgłupszych zakupów w swojej historii grania na anarchii. To jest chyba najgorsze wydane dwadzieścia tysięcy na anarchii. Obrażenia krytyczne na drewniany miecz. <laughs> Tego jeszcze nie grali. Jest książka Unbreaking na rynku! Ja pierdykam! Siup! O kurde, teraz to wygląda.
Czy myślałeś kiedyś o słuchawkach gamingowych, które są ultra wygodne, giga lekkie, mają zajebisty dźwięk, a do tego rozbudowaną aplikację i zajebiście wyglądają? Pewnie tak, bo każdy chce mieć takie słuchawki, a to wszystko możesz mieć dzięki nowym słuchawkom od SteelSeries, czyli Arctis Game Buds. Ten produkt oraz wiele innych możesz sprawdzić, klikając w link zamieszczony w pierwszej linijce opisu. Klikaj szybciutko, bo czeka na ciebie tam niespodzianka.
Dobra, zaakceptował mnie ktoś. Powiem wam, że naprawdę się stresuję. Ej, co to za trap? Jest tam typek! Jest! Nie! Nie hitnąłem go z miecza! No nie, gdybym go hitnął z miecza, ja skillofa! Ja pierdykam, no nie, byłoby zaliczone. On wrócił, ale teraz jak już go killnę, to się nie będzie liczyło. Uwaga. Okej, classic trap. Okej, zbugowany w ścianie, git. Tu jakiś sandzik, perłę sobie rzućmy, pięknie. Cyk, gościu się nawet nie spodziewa, że jestem tutaj. Mam dripstony? Mam dripstony. Pyk, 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 pyk. Chyba słyszałem piasek, on się chyba wykopał. Tak, on się raczej wykopał stamtąd. No, wykopał się. Tu postawmy to. Tu jest ten ziomek.
Lognął. Nie, nie lognął? Okej, tu są dwóch. Okej, najgorsze jest to, że to są dwa diaksiki. Chwila, bo mam tutaj mały problem, mianowicie taki, że ja po prostu nie mam miecza. Dobra, mamy z nim tutaj kratkę, on już tam gościu zrzuca z góry dripstony. Nie wiem, musiałbym jakoś kryty mu zacząć walić, bo mam te obrażenie krytyczne. Czekajcie, weźmy się tu rozkopmy jakoś z tego. Dobra, zróbmy tak, tu zniszczmy sobie to, tu jeszcze to. Dobra, i teraz na kryty z nim po prostu lecimy. Mam nadzieję, że on nie ma heala. Okej, gościu w ogóle je, je refile, to jest najważniejsze, że ten miecz coś bije. No dobra, no padaj typek, to! No kurde felek! On zamierza paść, czy nie? Dobra, będzie rzucał z dripstony? Dobra, pyk. Pyk, pyk. No, dawaj, rzuć z dripstony, zrób, rzuć z dripstony, gościu, no. Jak on rzuci z dripstony, to on po prostu padnie ode mnie. O to chodzi, żeby on rzucał rzucać dripstony. No rzuca te dripstony, czy nie rzuca? Melepeta. No bo mi drewniany miecz pada, kurde. Jest, rzuca, rzuca. Jest! Padł, padł ode mnie, padł ode mnie. Dobra, zrobimy teraz tak. Na chillu. Ze względu na padający set oraz miecz postanowiłem przystąpić do chwilowej ucieczki. Ale podkreślam, tylko i wyłącznie chwilowej. Nie, dobra, uciekam, niestety, ale muszę stąd uciec, bo pada mi set. Po prostu ja tak mało mi damage'a biję, że gościu normalnie jest mi w stanie seta bić, więc niestety, ale no muszę stąd uciekać, poddaję się. Dobra, naprawiłem wszystko. I wjeżdżam w palionka, i wjeżdżam w palionka jeszcze raz, kurczę. Dobra, Manemoska. Dobra, mam z nim kratkę. Może być. Gdzie on mi się tu wykopuje? Gdzie ty mi się tu wykopujesz, koleś? Dobra, dobra, niech zrzuca, niech zrzuca! Pania upadła! Dobra, pania upadła, to jest moja szansa na normalnego killa. Będzie, będzie! To się uda, to się uda! Nie ma pani na zmianę. To się uda, skoczył tu, kurczę! No nie wierzę. Kurde, to się uda, to się uda, to się musi udać, to się musi po prostu udać, nie ma innej opcji. To się musi udać, to się musi udać, to się musi udać! Totem, totem! Jest, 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 jest! Udało się! To jest! Co to jest? Ej, nie wiem, co to było, ale udało się! Padł, padł, padł typek, zarobiście! Dobra, uciekamy, uciekamy stąd, bo tego szkilnęliśmy. Mamy zadanie zaliczone w pełni.
No i tym sposobem mogłem odhaczyć zadanie od dwóch osób na moim anarchicznym bingo, dzięki czemu mogłem ruszyć dalej i wykonywać kolejne zadania.
Dobra, teraz wykonamy sobie zadanie od Gabexa, które polega na tym, że mam po prostu pokonać przeciwnika, typając do niego bez używania bomb oraz śnieżek zamieniających. Czyli bomby oraz śnieżki zamieniające idą w odstawkę i żeby to nie było tepnięcie z jakimiś biednymi itemami, do tego tepnięcia wykorzystamy sobie miecz pięćdziesiąt jeden, który ostatnio udało mi się zdobyć na jednym z moich live'ów. dwadzieścia cztery.
Jako że jest to totalnie świeży miecz, to przydałoby się na niego kupić książkę na obrażenia krytyczne. No i cyk, krytyczne na niego lądują. Wam tak, szczerze się mocno stresuję, bo ja rzadko tepam w ogóle bez bomb ani śnieżek zamieniających na pasku, a tym bardziej mam jeszcze przy sobie miecz warty milion.
No i tak.
Bez bomb wykonałem kilka teleportów, no i udało mi się pokonać nawet kilku graczy. Ale to co najlepsze, dopiero tak naprawdę na mnie czekało. Okej, on tam jest? Dobra, hitnęliśmy go. Jest Dawidek, siema Dawidek. Okej, Dawidek mnie tu klepie. W momencie, kiedy klepałem Dawidka, cały czas miałem w głowie, że prawdopodobnie prowadzi on mnie do jakiegoś trapu. No i cały czas starałem się zachowywać bezpieczną odległość, aby do niego nie wpaść. No bo wiadomo, jak wpadnę do jakiegoś trapa, gdzie czeka wielu przeciwników na nim, to będę miał małą szansę na ucieczkę ze względu na to, że nie mogę używać bomb ani śnieżek zamieniających. Tak, nie wiedziałem, że on ma trapa! Jao, Dawidek! Dawidek, czekałem na tego trapa twojego. O, łeby ci się skończyły. Gościu, co z tak kobłębów postawił w ogóle. Siema, Dawidek, mordko, mordziaty, ej. Braciak, oj, no i mamy killa na Dawidku. Miałem coś ciekawego? W momencie, kiedy przebierałem itemki, usłyszałem głos spadającego gościa z nieba. Dosłownie z nieba, bo nie wiem, skąd on się tam wziął. Anarchiczny tu jest jakiś. Yo! Ej, anarchiczny jakiś przybieg, co jest w ogóle? Ty, co jest grane? Jakiś anatypek, anaziomalek, normalnie, ty, skąd on się tutaj wziął? Braciak! Hejka, tylko mam strężę na pięćdziesiąt sekund. Bratku, siemano! Na Invisiblu w ogóle on jest. Ty, to Dawidek z powrotem wrócił. To ja nie mam stręża, to jest najgorsze. Nie mam stręża. Jego. Tam jest trap. Wiadomo, że to jest trap. Jakby, to jest oczywiste, jakby, wiecie, już przed krzyczałem, że jest trap. Tylko że w ogóle ucieczkę ma Bobas, co jest? Ziomal oczywiście bejtuje kolejny raz na trapa. Ja sobie wezmę łeby na pasek. No, bardzo olbrzymi damage bije, bo ja mam miecz pięćdziesiąt jeden. To nie jest taki mały damage, pomimo tego, że gościu ma Anaseta, to ten Anaset tak naprawdę mu mało cokolwiek daje. Dobra, on już perły rzuca. O, jeszcze weaknessem je strzelił dzieciak. Padł! Mamy, mamy te itemy z Anatypa. Miecz czterdzieści! Miecz czterdzieści! Jaki zarobas! To jest! Śnieżki wymieniłem zamieniające, fuck. Mam, mam jaki zarobas na typeczku w ogóle! Kurczę, wiedziałem, że... No i tym sposobem udało mi się zaliczyć zadanie od Gabexa, który przygotował dla mnie zadanie polegające na pokonaniu przeciwnika podczas tepania bez używania bomb oraz śnieżek. No i dodatkowo zaliczyłem również zadanie od Olika, którego zadaniem było pokonanie full netherite typa. Dzięki temu odhaczyłem kolejne dwie osoby na moim anarchicznym bingo.
Eleczka, wariacie, eleczka. Następnie przeszedłem do wykonania zadania, które przygotował dla mnie S. Dobra, dobra, kolejnym wyzwaniem, które sobie wykonamy, będzie zadanie od S-a, który napisał mi, że mam pokonać minimum trzech graczy w żelaznej zbroi, którą mam zamaskować dostępną komendą dla twórców, czyli komendą slash disco. No i tak rozpocząłem przygotowywanie swojego ekwipunku według planu S-a, tak abym mógł pokonać przeciwników w jak najszybszy sposób. Dobra, włączam slash disco. O, i mam disco, dobra, mam nadzieję... O matko, to będzie wydawało takie dźwięki. O ja pierdzielę, ty, bez jaj, ale dobra, to będę starał się nie, nie wciskać shifta. Dobra, zaakceptował mnie ktoś. Ogólnie mam jakieś lekkie ścinki Minecrafta, mam nadzieję, że mnie nie wywali. Okej, co to jest za trap? Okej, cheater się trafił, czy co jest? Nie, zdedał! Ty! To jest pierwszy kill! <laughs> Nie no, zaliczamy to! To chyba jakiś odpał był, klawiasty gaming. <laughs> Dobra, zaakceptowała mnie kolejna osoba. Uwaga, jest to jakiś piasek. Dobra, wyjdźmy stąd. Okej, tu jest ziomek, jakaś Maja. Dobra, ja mam żelaznego seta. Dobra, zastanawiam się, czy ta Maja po prostu nie bejtuje na jakiegoś trapa w tym momencie. Dobra, podmienię sobie peta. Tak, to jest oczywiście trap. O kurde, jakaś winda jest, ty, co jest? Okej. Okej, ależ to był trap! Ojejku, jejku, tego się nie spodziewałem, że aż taki będzie tutaj trap zrobiony przez Majkę. Dobra, ja już jestem obok Mai. Maja tu zszokowana chyba za chwilę będzie. Ta, Maja to normalnie szoka ma. Dobra, pani Maju, proszę tutaj nie wychodzić. Dobra, klikerek oczywiście poszedł w ruch. Dobra, coś mu padło teraz. Spodnie mu padły. No bombaj! Dobra, jest drugi kill, nice. Już myślałem, że nie padnie typek. Dobra, typa nas kolejna osoba, już trzecia, bo tamte dwie po prostu killnęliśmy. I co to jest? O Jezu, takiego trapa się brałem. Dobra, od razu bomba, od razu bomba, bo jest to trap typowy z piaskiem, więc tutaj bomba leci, nawet się nie boję jej użyć. Oj, zginął sobie tam gościu. No dobra, no jak będziesz nam utrudniał robotę, no to spoko, nie? Oj, tutaj jego kolega. O, już jest trzeci kill właśnie, ale tego killa nie zaliczymy, bo gościu bez seta. Dopiero teraz zaliczamy kopyto, spalimy im item elegancko. No i palcie gumę, dziady. Dzięki temu po raz kolejny mogłem na moim anarchicznym bingo odhaczyć dwie osoby. Zadanie Odessa oraz Freza, który kazał mi pokonać trzech graczy w dziesięć minut rozgrywki. Następnie w bardzo ekspresowym tempie skompletowałem moje diaksowe itemy po to, aby wykorzystać je w kolejnym zadaniu, które przygotował dla mnie kreatorek, które polega na tym, że muszę pokonać minimum trzech graczy, posiadając diaksową zbroję i diaksowy miecz.
Dobra, zaakceptowała mnie jakaś osoba, zobaczymy, gdzie będziemy. Uwaga, jest to standardowy trap oczywiście. Dobra, zbugujmy się tutaj w bedrock ładnie. Rozkopmy się. Jest tutaj diaksik, to sobie zabudujmy. Pyk. Dobra, i bijemy diaksika. Mam nadzieję, że się od nas diaksik wybombi. Ja zapomniałem znowu wziąć sobie lewery i to jest mój największy problem. No kurczę, nie stawiaj tego, draniu. Dobra, zróbmy tak. To sobie zniszczmy, to sobie zróbmy tak. Gdzie on mi się to wykopuje? No i pyk. ProGamer sobie padł. Więc mamy pierwszego killa na trzy w zadaniu od kreatorka. Elegancko. Dobra, kolejna osoba nas zaakceptowała. Ciekaw jestem, gdzie będę.
Uwaga, co to jest za trap? Okej. Oj, tam jest trochę typów, ale pięknie udało mi się rzucić perłę, idealnie ją wytajmować. Dobra, jeden koleżka tam wpadł, jakby, czekajcie, może on się nie będzie potrafił stamtąd rozkopać. Ja bym go jakoś spróbował mu tam dripstony rzucić, czy coś takiego. Nie wiem, czy... Dobra. Patrz! On zdedał! On zdedał! Nie wierzę! On naprawdę zdedał tam! Nie, aż muszę to i zobaczyć. Czy on tu zginął, czy co? Chociaż tego Szymona jakby się udało w jakiś sposób killnąć, nie wiem, w jakikolwiek, byłoby dobrze. Nie wiem, czy on ma heal'e. On w ogóle mięskiem, mięskiem się healuje. Okej, nie wiem, co to tutaj chodzi, no ale ziomek się naprawdę mięskiem healuje. To jest rzadko spotykane, jeżeli chodzi o serwer Anarchia G G. Dobra, wezmę sobie w razie co bombę. Weźmy tutaj, rozwalmy to wszystko. Postawmy po prostu obsydian. Okej, pięknie. No i dobra, spróbujmy tego ziomala. O, teraz sobie tak. Tak, dobra, zrobimy tak, no i spróbujmy teraz ich tutaj sklepać. No i mamy z nimi taką jakby kratkę, można by tutaj powiedzieć. Dobra, padł, zadanie zaliczone, w sensie dwa na, dwa na trzy kile zrobione. Może jeszcze się uda tego tutaj killnąć. On chyba nie ma stąd za bardzo ucieczki, chociaż tu jakiś kolega mu pomaga. Ja zrobię może coś takiego, knokam go tam. Yy, no, dawaj gościu do kobłęba, wskakuj. No, kurczę, nie skacz, nie skacz, paruwo. No, idź tam do kobłębika, dobra, pyk, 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 pyk. No i to raczej będzie już tak naprawdę nasz kill. Bestia Kapcio pokonany. I są jeszcze tutaj dwa diaksiki, więc może spróbujmy je sobie sklepać elegancko. Dobra, tutaj sobie tego zabudujmy. Dobra, pyk, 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 pyk. Tu sobie go podkopmy. Tu zróbmy tak zwanego nemosika. Ostatnio się nauczyłem trochę je robić i trochę na nie grać. Dobra, pyk, kolejny kill i jeszcze może czwartego diaksika się uda tutaj wyjaśnić. No i padł elegancko X Haku. Dobra, zaakceptował mnie tutaj kolejny przeciwnik. No i uwaga. Okej, rzucam, ojejku, ale mi tu H P od razu zaczęło spadać. Ja pierdykam, nie wiem, czy widzieliście, ale jak H P od razu leciało. No musiałem tutaj rzucić bombę, bo innej opcji nie widziałem, żeby stąd po prostu wyjść. Czekajcie, spróbujmy się stąd wykopać. Dobra, ja sobie tutaj bym wskoczył najchętniej do kratki z tym tygostkiem. No i dobra, mamy kratkę z tym gostkiem. Dobra, wyeliminowany. No i zadanie od kreatorka po prostu zaliczone. Ale po prostu jeszcze spróbujmy tutaj jednego gostka sobie killnąć oraz spróbować stąd uciec. Dobra, bania mu padła. O Jezu, jeszcze mi ucieka. Kurczę, gościu, mi się mięsko kończy na ciebie, no nie mam czasu. Dobra, perę do niego rzucę. Dobra, jemu wszystko padło. Gościu, no co ty robisz? No, padł, dobra, okej.
No i tym sposobem z mojego anarchicznego bingo odhaczyłem również kreatorka.
Następnie przeszedłem do zadania od właścicieli serwera, którzy kazali mi zbudować trapa w każdym rogu mapy. No więc to po prostu zrobiłem. No i tak wyruszyłem w podróż, gdzie musiałem odwiedzić cztery różne rogi mapy i zbudować tam trapa. No i to, co się wydarzyło, było czymś nieprawdopodobnym. No zobaczcie sami, ile kasy udało mi się zrobić dzięki moim trapom. Okej, dobra, jesteśmy już prawie w narożniku. Nie wiem, czy tak typowo robić ten trap w narożniku, czy nie typowo robić go w narożniku. Ale dobra, zróbmy go gdzieś tutaj. Nie będę aż tam leciał pod sam narożnik tej mapy. Kopiemy się bliżej gdzieś tutaj, bo myślę, że tam naprawdę będzie niezły grief. No i co? Wkopmy się tutaj, no i zrobimy sobie tutaj elegancko trapa na dole. O, idealne miejsce na trapa. O kurczę, dobra, ej. To jest zarąbiste miejsce na trapa. No i stąd też wszystko szybko ogarnąłem, no i zacząłem pisać na czacie, kto chce zginąć w trapie, to T P A do mnie. No i tak oto tepnęło do mnie kilku Steve'ów, których oczywiście z dużą łatwością udało mi się pokonać. No to znowu jakiś Alex. W międzyczasie zalogował się Diaksowy, którego szybko udało mi się killnąć. Niestety nie nagrał mi się głos, więc nie mogliście usłyszeć mojego komentarzu na żywo. Włączył mi się mój mikrofon dosłownie wtedy, kiedy dopiero zauważyłem, że był on wyłączony. Dobra, padł, okej. Trochę mi uciekł z trapa typek, ale padł, zadanie zaliczone, no trudno. Ten trap nie był zbyt bardzo przemyślany. Coś miał tutaj? O, anarchiczny kilof miał! Okej! Okej, Bobas miał anarchiczny kilof! Ej, super, dobra. Zrobiliście, ej, no to było warto na niego czekać, dobra, super.
No i następnie
Następnie wyruszyłem w kolejny narożnik mapy, aby zbudować już drugiego trapa. Dobra, dolatujesz tutaj do narożnika mapy. I co? Zrobimy sobie standardowo, nie będziemy chyba dolatywać aż tak typowo w narożnik, bo tam jest na pewno duży grief. Więc sobie tego trapa, no właśnie, tu się zaczynają te grify narożnikowe. Mm, powiedzmy, że wkopiemy się gdzieś tutaj. O, tutaj się wkopiemy, praktycznie przy borderze mapy, jesteśmy w narożniku, więc elegancko. O, klucz do epickiej skrzynki zdobyłem, patrzcie, ale jaja. Dobra, nie, no elegancko tu będzie. Tu się zabuduje trochę. O, dobra, elegancko będzie. Dobra, tu jest elegancko, idealnie. Dwóch nawet tepnęło, dobra, dwóch ludzi tepnęło, okej. Jest Diaksik? O, i Diaksik zlogał. Steve'ek nie zlogał. Dobra, tepa kolejny ziomek, jakiś Noxy. Ej, dwóch nawet tepnęło znowu. Jest Diaksik, udało się go hitnąć. Okej, super, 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 super. Generalnie to gościu mi uciekł z trapa i bez antylogoutu tepnął armię karaluchów. O Jezu, ile on typa tepnął! Yo, ile on tam tepnął bobasków? Ty chyba z czterech typa ziomek tu tepnął. O kurczę, ty! Anarchiczny to jest jakiś dwa. Co tu się dzieje? Jaka tu się klepa nagle zrobiła? Okej, okej. Bobas co po posiłki poszedł. Bobciu, ej! Wychilluj bombę! Kurczę, ty, jakiś A na dwa. Tu jest ten typek A na dwa. On dwóch A na dwójki tepnął. Okej, Bobciu, Bobciu, Bobciu. Ej, tam kolejnego tepnęli. Co jest? Ile oni tu gości tepnęli? Po posiłki zadzwonił, ty. Normalnie koleś po posiłę zadzwonił. Po jakiegoś A na dwa. No nieźle, ej, tego się nie spodziewałem. Żeby nie tracić czasu na klepę z dwoma anarchicznymi dwójkami i jednym zwykłym anarchicznym, stwierdziłem, że się zawinę i wrócę za jakiś czas do trapa, aby dokończyć moje dzieło.
Ej, Bobas tu przyszedł, okej, zalogował się jakiś tego, o, zginął. Ha, co jest? Ej, anar... co jest? On miał anarchiczne itemy, czy mi się tylko wydaje? A na kilof miał, co jest? O co tu chodzi, kurczę? Okej. Dobra, te typy tu wróciły. O cholera, ile tu ich jest? Ja pierdykam, niedobrze. Ale dobra, jest róg zaliczony. Teraz się stąd wykopać szybciutko. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. To jest jakaś woda. Płyniemy, płyniemy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Okej, całkiem nieźle, całkiem nieźle, nie? A na kilofik, ty elegancko. O cholera, jasna. Dobra, no nie ma co się z nimi klepać chyba, nie? Za dużo tych typów jest. Nie mam też potki na stręża, mam tylko na minutę potkę na stręża.
No i tak znowu uciekłem, bo po co miałem się klepać na trzy, a na dwójki?
Następnie wyruszyłem do trzeciego narożnika, gdzie zbudowałem trapa. Takiego samego jak w poprzednich miejscach. Po to, aby spróbować trzeci raz tego, czy uda mi się kogoś tam zabić. No, czy jednak może jestem nubem. Ale zobaczcie sami. Dobra, tepa do mnie jakiś ziomeczek, siedem, osiem, coś tam. Szybki strężyk. No i tepamy ziomala. Dobra, to jest jakiś anarchiczny tutaj do mnie tepnął. Okej, a na diaksik. To się, to jest diaksowo-anarchiczny. O, tak chciałem powiedzieć. Diaksowo-anarchiczny do mnie tepnął. Dobra, mamy tutaj typeczka w kratce. W ogóle ty, ja mam elytrę założoną na sobie.
No niestety kolega, tak jak poprzedni, mi uciekł.
Okej.
No i musiałem niestety obejść się tylko smakiem.
Dobra, potka na strężu uzupełniona. Jesteśmy znowu tutaj w tym trapie. O, dobra, tepa ktoś do mnie. Zajebiście. Kurde, mam w ogóle jakieś ściny Minecrafta. <gasps> Anarchiczny, on, perły rzucił. Dobra, ej, jakiś anarchiczny tu jest. Okej, yy, nie postawiłem tych... O Jezu, co ja mam za ściny Minecrafta? Co tutaj się dzieje? Ja pierdzielę, ty jakieś ściny Minecrafta mam normalnie. O co tutaj chodzi? Dobra, jest anatypek, ale on się ze mną normalnie klepie, więc zarąbiście. Dobra, pyk, pyk. Dobra, ten gościu mam ogólnie go w kratce, on stąd nie wychodzi w ogóle. Ale dobra, on chyba... Nie wiem, czy on seta zmienia, czy co on robi? Może on seta zmienia, w sumie nie wiem.
No, generalnie klepa sobie trwała i ja i ten typek mieliśmy ścinki. Nie wiem, co się stało, ale w trakcie, kiedy mnie tam nie było, nagle zlagowało ten chunk i dosłownie mi i jemu lagowało kompa. W sensie Minecrafta lagowało. No nie wiem, mega dziwne to było, ale dzięki temu udało mi się coś zrobić.
Lał wodę gdzieś tutaj, dobra. Okej, on ma wodę, myślałem, że on... Dobra. Ty, on chyba nie wie... Bania upadła. Padł! Padł, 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 padł! Dobra, sklinęliśmy anarchicznego. Okej, poleciały itemy do sakiewki, zarąbiście. <laughs> Ej, dobra, ty nie wiem, co on robił, ale takie ściny Minecrafta miałem. O, że on też miał takie ściny Minecrafta. Ty, nie wiem, o co chodzi, patrzcie, na jakich akordach jestem. Na plus jedenaście tysięcy pięćset na jedenaście tysięcy pięćset, ale jakie tu są ściny w ogóle? Ej, mam nadzieję, że to widać na nagraniu, ale coś tu strasznie laguje. <laughs> Wydaje mi się, że ten ziomek też mógł mieć ściny i to jeszcze większe niż ja. Dobra, co on miał w sakiewce dropu? Co mi wypadło? Czekajcie, musiałem od tego. Uwaga. <gasps> Elytra! Jackpot! Jackpot! Elytra! Co jest? <laughs> Elytrę miał typek! Co jest grane? Bo... <laughs> Kurde!
Ej, jackpot! Yo! Tym sposobem na moim anarchicznym bingo mogłem odhaczyć również zadanie od Trąby, który kazał mi pokonać gościa, który będzie miał w swoim ekwipunku elytrę. Aby czwarty narożnik nie był taki sam jak trzy poprzednie, postanowiłem, że zbuduję coś jeszcze i wykonam zadanie od X Y Z, czyli zbuduję ukrytego trapa, w którym będę musiał pokonać minimum anarchicznego gracza. Tak przystąpiłem do budowania trapa. Trap ogólnie nie był jakiś mega giga O P, bo szczerze mówiąc jestem borowikiem w budowaniu trapów, natomiast udało mi się zrobić fajne wyzwanie i wykonać zadanie od X Y Z.
O, ziomek tepa.
<laughs> Co ma za nick? Kosiara Debil. <laughs> Ja pierdzielę. Co za typek ma nick? To na pewno jest jakiś tego, jakiś ziomek bez seta, ale dobra, tepnę go. Na bank ten ziomek bez seta. Ty, ty, ty anarchiczny, o kurde, yy, czekajcie, trapdory, dobra. Ja udam, że się nie umiem bić. Znaczy ogólnie się nie umiem bić, ale żeby on za mną pobiegł. Kurczę, no fajnie by było, tylko jeżeli to jest jakiś odpał, chociaż nie, on się nie bije jak jakiś odpał, ale ziomek jest dobry, no dużo lepszy ode mnie. Po to, aby była większa szansa na zbejtowanie kogoś, wymieniłem swojego anarchicznego seta na zwykłego diaksowego, którego odebrałem z kita Givipa. Dobra, uciekam, uciekam, że mam diakseta, bo mi ten <laughs> diakset naprawdę już pada powoli, więc muszę uważać. Oczywiście wykumam anarchicznego seta w razie co, ale no muszę, muszę uważać. Czekajcie, gdzie jest ten trap? Bo ja nie dałem sobie waypointa. On był gdzieś tutaj na górce, z tego co pamiętam, bo ja tak dużo nie odchodziłem od niego. Dobra, ten trap jest gdzieś tutaj. Dobra, goni mnie, goni mnie ten typek, więc okej. Okej, dobra, półdojmy teraz, że w ogóle w niego trafić nie mogę. Okej. Nie powiem wam szczerze, że boję się, że on mi tego trapa zniszczy. Ej, go z godzinę budowałem tego <laughs> trapa. Serio, ja godzinę budowałem trapa. Boję się, że to po prostu nie wyjdzie. Dobra, wbiegam tu. Gdzie on jest? On tam gdzieś, zatrzymał się. Dobra, knokam go tutaj. Pat, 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 pat. Dobra, pyk, pyk. Dobra, leci, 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 leci. Pat, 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 anarchiczny. To itemy. Kurde, ja sakiewkę dropu miałem pełną. Dobra, są itemy jego, a ja chyba sakiewkę dropu miałem pełną, bo, bo co? No, nie wypadły te itemy, ale okej, perły. Jakby, dobra, zarąbiście. Gość się zadał w trapie, ale czemu te itemy nie poleciały do sakiewki dropu? Yy, nie wiem, o co tu chodzi, tak szczerze. A, no pełna, no tak, tak mi się wydawało, że ja mam pełną sakiewkę dropu, nieopróżnioną. Dobra, bo tu są moje itemy jeszcze, ale z tego gościa tu właśnie bania będzie. No, bania z tego typa jest i miecz jakiś z tego ziomka? Nie ma chyba miecza z niego. Okej, nie wiem jaki on miał miecz ten ziomek. No szkoda, kurczę. Dobra, nie wiadomo, nie wiadomo jaki on miał miecz, ale chyba jakiegoś dobrego mega nie miał, bo w sumie w tym diaksik misecie nie bił dużo. No dobra, trudno się mówi, ale jest kill, więc zadanie zaliczone kolejne z trapem, więc super. No i tym samym zadanie również od X, Z, Y zostało odhaczone oraz zadanie od właścicieli anarchii, czyli Petera, Dexiego i Sagiego. Następnie przystąpiłem do zadania, które przygotował dla mnie Tymon. Polegało one na tym, że muszę wyjść z trapa posiadając pięć serc. Dobra, kurde, powiem wam szczerze, że jestem lekko zesrany, bo mam tylko pięć serc, ale na szczęście Tymon pozwolił używać mi bomby do tego trapa, więc chociaż tyle. Dobra, ja się podkuję, no i będę zaraz szukał kogoś do tepnięcia. No i to co najważniejsze, mam Anaseta na sobie i anarchiczny miecz. pięćdziesiąt jeden odłożyłem do E C K, O, wiecie, jednak dla bezpieczeństwa. Okej, jaki to jest trap? Okej, raczej... Raczej luźny trapik, okej, chillek, chillek trap, bez paniki. Tutaj luźny trapik. Gdzie jest ten koleżka? Co tutaj sam mieszka? O, on zlogał. Ty, jakiś N P C on tutaj ma.
Aby nie było zbyt łatwo, postanowiłem tepnąć jeszcze do jednego trapa.
O, zaakceptowała mnie kolejna osoba. Ten ziomal w ogóle do mnie przyszedł. Uwaga, gdzie będziemy, w jakim trapie? Okej. Co to jest za... O kurde, tego się bałem. Dobra, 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 ty. Jakiś nemosek. Dobra, mogę w sumie nie rzucić. Nie, no dobra, jak mi H P spadło. Ja pierdykam, jak to od razu H P spada. Ja pierdziu, ty widzicie to, jak tu H P od razu leci? To są typy z anamieczami ogólnie. Ale dobra, rzuciłem bombę, żeby tutaj nie zginąć, no bo jednak nie było co ryzykować. Czy się uda tego typa killnąć? On ma chyba... No ma an anarchiczny mieczyk. Dobra, zjadł koksa ten ziomal. Dobra, ma on speeda dwójkę niestety i będą oni uciekać. Dobra, nie dogoni ich, bo ja mam ze sobą zajączka założonego. No trudno, nie będę za nimi ganiał w takim razie, bo nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, zaakceptowała mnie kolejna osoba. Zobaczymy, gdzie będziemy tym razem. Mam nadzieję, że nie żaden Nemos. Okej, to jest jakiś taki y, trap. Ojejku. Dobra, nie muszę rzucić tu. Fuck! Dobra, ale zdedał gościu! Zdedał ode mnie typeczek tam. Ale dobra, musiałem rzucić bomby. No właśnie takiego trapa się bałem. Widzieliście, jak od razu H P zaczęło lecieć. Ja pierdykam, no takiego trapa się właśnie bałem. Widzieliście od razu, jak zaczęło mi lecieć to H P w tym trapie. No to jest najgorsze właśnie w takich trapach, gdzie jest tyle typa postawionych. No rzuciłem bomby randomowo, nie chciałem zginąć. No trudno, mogłem, mogłem jakoś spróbować stąd wyjść, ale tak jak mówię, nie chciałem zginąć. Tymon pozwolił na luzie używać tutaj bomby, więc sobie je wykorzystałem. Dobra, spróbujmy jeszcze tego typa tutaj sklepać, byłoby dobrze. Takie trapy właśnie są najgorsze, kurczę, bo ciężko tu wyjść. Ej, dobra, to jakiś gościu przybiega anarchiczny. Oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit! Ej, gościu na elytrze! Ja pierdykam, ty, ale jajco się trafiło, jakiś ich kolega. Czy tam dwóch? Dwóch na elytrze mnie teraz goni, o matko. Ty, no tego się nie spodziewałem, znaczy zadanko i tak już jest zaliczone, bo z trapa jakby wyszliśmy na pięciu sercach i to dwa razy wyszliśmy. Ale dobra, spróbujmy mi jakoś uciec. Ja mam dużo pereł przy sobie, tylko jest dwóch na elytrach, to jest duży problem.
No i chłopy postanowiły, że będą mnie przez najbliższe piętnaście minut gonić. No i pewnie jesteście ciekawi, jak się skończyła ta ucieczka. No ja już wiem. Ale wy musicie oglądać, żeby się dowiedzieć.
Dobra, tepnął mnie Horus, jest, dobra. Trochę pereł zmarnowałem, ale tepnął mnie Horus, więc zarąbiście. Dobra, no i jestem na spawnie elegancko, ucieczka zaliczona.
No i dzięki temu na moim anarchicznym bingo odhaczyłem również zadanie od Tymona.
A jeżeli chcecie zobaczyć, jak straciłem E Q warte dwa miliony, to wyczekujcie na drugi odcinek serii, gdzie wykonuję zadania od wszystkich twórców na anarchii w dwadzieścia cztery godziny.